Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam w kolejnym odcinku z gry Call of Duty Mobile. Dziś ze mną też będzie HorK i będziemy grali rankedy. Ja tutaj akurat jeszcze sobie zagrałem rozgrzewkowo gun game i zaraz się widzimy w rankedach. Niestety okazało się, że HorK w porównaniu ze mną ma zbyt niską rangę, bo ma rangę Rookie jeden, bo dopiero zaczyna, tak? A ja mam rangę już tam Weteran trzy i to nie, nie pozwala mu ze mną zagrać rankeda wspólnie i zagramy teraz tryb Rapid Fire. HorK teraz ma już jedenasty poziom, także trochę powbijał. No ale jednak musiałby rangę powbijać poza odcinkiem, żebyśmy mogli wspólnie zagrać. Nie spodziewałem się takiej sytuacji, no ale z drugiej strony musiało być jakieś ograniczenie w końcu przy pewnej różnicy. I jak widać jest. No i dobra, lecimy. Okej. Mamy dwóch snajperów, dobra, odblokowaliśmy już dwie rzeczy. Najbardziej mi zależy na tej trzeciej. I mam tą trzecią, także fajnie. Ej, nie! Mam nadzieję, że tego nie straciłem. Nie, dobra, całe szczęście. Bo to jest chyba, że będzie taki samolotem sterować, znaczy helikopterem. Także tutaj mogę ich pocisnąć. No, pamiętam, jak mnie denerwowali ludzie w takich helikopterach niszczący całą naszą drużynę. Teraz wreszcie nadszedł czas zemsty, gdzie to ja jestem w roli tego gościa z helikoptera. I co teraz? Okej. I mam dziewiętnaście kill, wow. Ładnie. Dobra, włączmy sobie asysty. I lecimy. O, właśnie HorK zginął na moich oczach. To było trochę przykre. Mm, dobra, lecimy. Czemu nie dostałem? Dobra. Już typ zginął. I znowu mam to. Lecimy z tematem. Pięknie.
No cóż. Dobra. Okej. No coś teraz się pochowali przede mną. A, tu są. No musiał mi się ten helikopter przystawić. Bo teraz to ich zbytnio nie trafię. No nie, no to teraz nie, na, nie nabiję tyle killi. Ale dobra, teraz już tak. Okej, idealnie. Tam jest gdzieś typek. A, tym razem mi się nie udało tyle zabić. A też jest dość solidnie. Ach! Zbombardował mnie. Chyba ma tego. O, tak, War Machine, dokładnie. Yy, czyli, mm, kurczę, jak to się nazywa? Granatnik, o! No nie, zginąłem, nie wolno tak. A włączę sobie asysty. Żeby też były. Ja z kolei mogę mieć miotacz płomieni. Dobra. O nie, gdzie oni są? O nie! Ej. Dobra. A, za mną szedł, okej. Ale gramy, gramy. Aj! Całe szczęście mamy przewagę, więc jest dobrze. A wykorzystam to. Okej, i tutaj też typek rozwalony. Tu też mamy gościa, no. O nie, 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 dobra. Udało się, brawo. Aha. O nie, oni teraz mają śmigłowce jakieś. Ale to ze zrzutem. No nie, no bez sensu taki. O nie, jeszcze nie wiedziałem, że coś tu zdążył, dadzą radę zdziałać. E, czego mój Hunter, ki-, Hunter Killer drone nic nie zrobił? No ale wchodząc po budynkach musicie zginąć. Dobra.
Aj, no myślałem, że już... A i tak trzydzieści osiem killi, to jest mój zdecydowany rekord, ale nie oszukujmy się, wszystko jest dzięki temu helikopterowi. Tam stoją w grupie, więc im Hunter Killer Drona podrzucę. A i tylko zniszczyłem jakąś minę. I nic więcej, dobra. I mamy tylko jeszcze cztery punkty do zwycięstwa. Jeszcze tylko trzy, dwa, no chodźcie tutaj. jeden. I zaraz będzie zero. I to jest koniec, pięknie. Aż sobie zapiszę ekran zaraz, tyle czterdzieści ponad killi miałem w tym meczu, także piękna sprawa. To podejrzewam, że ci top gracze, co mają takie statystyki, że średnio dwadzieścia killi na mecz, to oni właśnie w spo-, w ten sposób, że, e, te zdolności specjalne wykorzystują. O, to ciekawa sprawa. No i elegancko. Zaraz wyświetli nam się punktacja. I no piękna sprawa. HorK trzecie miejsce, no to to jest także dość, dość solidnie. cztery tysiące punktów, ładnie. O to chodziło. czterdzieści trzy kile. Mm, dobra. E, dobra, a teraz zagramy tryb Search and Destroy na mapie Raid. Także myślę też będzie dość mm, ciekawie. No może tyle, na pewno nie dostaniemy tyle punktów, na pewno nie będziemy mieli tyle zabójstw, ale e, myślę, że rozgrywka równie powinna być dobra. Mm. Ciekawe też jaką rolę dostaniemy na początku, czy będziemy tymi, co podkładają bombę, e, czy tymi, co muszą bronić punktu. Kogo jeszcze nie... A, wszyscy już są, dobra. A widzę, że jesteśmy na razie tymi, co podkładają. No dobra. HorK z czym gra? HorK znowu z M cztery chyba. Ale HorK wziął bombę. O, wziął na siebie to. Lecimy, osłaniamy go. No tak, tak, tak. Tutaj drużyna, proszę.
O, zabiłem kogoś. Dobra. HorK osłoniony. Może podkładać. O nie, zostało nas tylko dwóch. Dobra, HorK się zajmie. Okej, rozwalony. HorK radzi sobie, a HorK sobie poradził chyba. A widzę, tutaj typ nam granat chciał rzucić. Nie ma tak łatwo. Dobra, jesteśmy dwóch na jednego, to możemy się przy punkcie schować. O, i to był twój błąd przychodząc tutaj. Dobra, ładnie, to jest obaj z Horkiem zostaliśmy i pokonaliśmy gości, super. Także mamy ważny punkt. A do zwycięstwa potrzebne są nam cztery. No, HorK od razu poszedł, widzę. Tym razem na okno, teraz nie chce się wziąć za... Aha, chce osłaniać z dystansu chyba? Nie, nie wiem. No czekaj, teraz ostrzej dostaliśmy jakoś. A bo teraz stąd nam przyatakowali, dobra. No było niebezpiecznie, muszę przyznać. Dobra. O nie, zostałem sam. A nie wiem, gdzie jest bomba. Niespodzianka. Dobra, muszę po bombę pójść. Ale jeszcze został jeden gość. Kurczę. I gdzie jest ta bomba? A, you pick up the bomb, dobra. Ale mnie... No. Dobra, uff. Nie musiałem plantować, załatwiłem gościa. No, w pierwsza runda tylko z Horkiem, druga sam. O, ciężko było teraz. No tak, i wszyscy mają... HorK ma tylko jednego planta, wszyscy mają... Reszta ma zerowe statystyki, a ja mam dziewięć killi. No miałbym planta, ale musiałem zabić gościa, bo on by mnie zabił inaczej, tak? I byśmy przegrali wtedy. Jak będę miał tam pewną ilość, liczbę killi, to ja chyba pobiję rekord killi na Search and Destroy wtedy. <laughs> Także dwa rekordy w odcinku, mm. Brzmi nieźle. Nie narzekam w sumie. Ważne, że gramy. Dobra, jesteśmy trzy, trzech na dwóch, musimy to wykorzystać.
Ja tutaj wchodzę sobie spokojnie, rozwalam. E, no dobra, jesteśmy trzech na jednego. Kto przeżył? HorK żyje, dobra, spoko. Bardzo dobrze. No to dobra, chłopaki we dwóch tam polecieli. A ja tutaj z tej strony... A, załatwili typa. Wreszcie kto... O, HorK ma killa, dobra. HorK, HorK umocnił się na pozycji numer dwa w naszej drużynie. I teraz już mamy tylko i wyłącznie bronić e, punktu. Ej, ktoś... Aha, bo my gramy w czterech ogólnie. Dobra. Także tak się ta sytuacja ma. Tamtędy poszli. A że... Nawet jeden nie poszedł tędy? Ej, to może plecy mi się uda im zrobić. I się udało przynajmniej temu. O, my też straciliśmy jednego żołnierza. O nie, to jest... Zabili mnie. No to ciężko będzie. Ale Horka... A, HorK ma tego. Eee, jak to się nazywało? R U S? Nie, nie, nie wiem, jak to się nazywało. Nie, tak, dobrze mówię. R U S. R U S, a dobra, R U S, okej. Okay. R U S pięćdziesiąt cztery, coś takiego. Dobra, HorK pocisnął. E, tylko tam jest ten snajper, ej. Dobra, chyba że HorK zdąży zdefuzować, to w sumie wygramy wtedy. Kurde, nie. A tak mało zabrakło. A, w tej rundzie już nie mogę zginąć. No i niestety mają honorowy punkt, bardzo szkoda. Ej, ale u nich ktoś wyszedł. <laughs> No to dobra. Trochę ułatwiam zadanie w teorii. Ten typ idzie ze mną. Mam nadzieję. Nie wiem. Znowu mamy powtórkę sytuacji. Nie wiem, o czym myślał ten, ale tym razem przeanalizuję poprzednią rundę. No właśnie, i tym razem znowu mieliśmy snajpera. I już nie mamy snajpera. <laughs> Dobrze. Ale dwa na dwa jest. Tu typ podkłada. I koniec. Pięknie. Ile killi? osiemnaście killi na Search and Destroy rekord, kurde. Dwa rekordy, klasa. Mm. Elegancko. Nie no, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego odcinka, muszę przyznać.
Podoba mi się. No dobra, nie ma tak chwalić swoje film, filmy, trochę tak średnio, ale no, no ale podoba mi się jak... Mm, mm, kurde. No i nawet nie wiem, jak się wysłowić, ale chodzi, wiadomo, o co chodzi. Podoba mi się to, jak zagrałem, podoba mi się to, jak... E, mm, jakie taktyki zastosowałem. Dobra, w sumie można było rzec, że podoba mi się sam sobie w tym odcinku, ale to tak trochę nie dość, że brzmi narcyzowo, to tak też nie wypada tak mówić, ale tym razem HorK drugie miejsce, także lepiej. A, walnę screena. Będzie do folderu. Bynajmniej... O, e nie, w sumie trzy tysiące punktów. Dostałem to naprawdę solidnie. No i dobra, HorK musiał akurat zakończyć, a ja sobie jeszcze pocyknę na zakończenie odcineczka. Tryb Frontline na mapie Nuketown. To będzie szybka giera. E, także damy radę. O, wiem, jaki tryb mogłem zagrać z Horkiem jeszcze. Wingmana moglibyśmy zagrać. O, to, o, to jest dobry pomysł. A to w kolejnym odcinku oczywiście, wiadomo. Odcinki będę dodawał stopniowo, tam Simsy są, będą nagrywane. O, w Simsach też się będzie działo dość grubo, więc będzie fajnie. No i lecimy z tematem szybciutko. Nabić jak najwięcej killi na tej mapie. Mm. Dobra. O nie, nie, nie zginął, ej. Nie wolno tak. Jakiś gracz nas wykończy. Jeden, nie może tak być. O nie, zacięło się. Ale i tak to nie przeszkodziło mi w zabiciu przeciwnika. Także fajnie. Pójdę sobie tutaj na górę, może tu ktoś jest? Nie, nie ma. To przeładujmy strzelbę w takim razie. Ło! O! Kurde, i zginąłem. dziewięć dwanaście, dobra, jakiś inny gracz oprócz mnie też dobrze gra, cztery ma. Dość wyrównanie się zrobiło. No ale głupie, zginąłem teraz. Ale mój ten, moja postać nie strzelała w ogóle. Użyjmy tego.
Ale czemu mój Hunter Killer Drone nikogo nie zabił? To jest przykre. Yy... Jak? Aha. No tak. Fajnie, że to nawet nie trafiło we mnie, ale i tak zginąłem. Tak samo jak z tymi całymi minami przeciwpiechotnymi w tej grze jest. Aha, bo tam ten samochodzik był jakiś, okej. Ach, no nie! Dobra, ale asysta. I doprowadziliśmy do wyrównania. Także jest okej. Ej, naprawdę fajny meczek, bez wyrównany. Także widzę, nie mamy łatwego zadania aż tak wcale. Zabiłem gościa, dobrze, o to chodziło. Nie mają snajpera, nie mają. No nie, nawet asysty nie dostałem. No ja chcę pana zabić. Halo, dobra. Muszę przeładować. O nie, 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 idzie. Dobra, lecimy teraz. O, coś było wysadziło, dobrze. Prowadzimy, troszeczkę przewagi zbudowaliśmy, o to chodzi. Oj, jeszcze koleżka z minigunem wbił. I zabrał mi wszystkie kile. Dobra, wycofam się. O, tu jeszcze ktoś był i dostał heada. To ja poproszę ten, mm, asysty. Przeładuję. Dobra, no to teraz już jesteśmy blisko wygranej. Już nie jest tak wyrównanie. Pięknie, trzech. Nie, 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 to jest bardzo... No, dobra. Wybrnąłem z tej sytuacji. No nie, coś nas skasowało tam z góry. <gasps> A, granatnik, dobra, już się bałem, że ma ten helikopter. A na sam koniec pocisnę helką tą. I to jest koniec gry. Tym akcentem optymistycznym kończymy. Chyba powinien być znowu pierwszy. Także dobry odcinek wyszedł. Proszę bardzo, B jeden dwa trzy Sport and Gaming tutaj.
No, pożegnałem moich przeciwników dość wybuchowo. No tak, żarcik. Żarciki żarcikami. Ciekawe, jak się z tym czują. Dobra, moi przeciwnicy. Okej, jeszcze pokażę oczywiście statystyki i będę się żegnał. Pierwszy tak jest. A jeszcze ile killi, bo nie zwróciłem uwagę. To też dość solidną dawkę punktów dostałem wbrew pozorom. A killi dziewiętnaście, no to spoko. No dobrze, także ja się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. No i cześć.